Hej, witam wszystkich, tutaj Ania z Modnego Sklepu. Dzisiaj mam dla Was biustonosz firmy Viki Zofia. Biustonosz w rozmiarze 75D w kolorze białym. Jest to model 581. Występuje w rozmiarach od 75 do 100, miseczka od C do I. Zaglądamy do środka. Jest to model bez fiszbin, z całkowicie zabudowanymi miseczkami. Są one jedynie ozdobione takim delikatnym haftem. Mają one wzmocnione ramionczka. Tutaj z przodu mamy gąbkę. Regulacja jest w tym modelu z tyłu. Miseczki od wewnętrznej strony mają wyściółkę z bawełnianej siateczki. Jest ona bardzo przyjemna w dotyku. I mamy dwustopniowe, trzyrzędowe zapięcie. Całość ozdobiona niewielką kokardką z przodu.